S M S od rządu został wysłany masowo do Polaków. W treści zamieszczono bardzo ważne informacje. Został masowo wysłany do wszystkich. Ze względu na sytuację w kraju, jego treść jest niesamowicie istotna. Koniecznie trzeba się z nią zapoznać. Ważny S M S został masowo wysłany do Rządowe Centrum Bezpieczeństwa wysłało do S M S-a z niezwykle ważną wiadomością. Od dziś obowiązuje nakaz zasłaniania ust i nosa. Przy wychodzeniu z domu zakryj te części twarzy, brzmi treść S M S a. W wiadomości, którą masowo otrzymali Polacy od dodatkowo zamieszczona informacja, że więcej na ten temat dowiedzieć się można z oficjalnej rządowej strony internetowej. Od szesnastego kwietnia obowiązuje nakaz zasłaniania ust i nosa. Każdy, kto wychodzi z domu, musi zakryć te części twarzy. Może to zrobić za pomocą maseczki jednorazowej, maseczki materiałowej, chusty, apaszki czy szalika. Dzięki temu chroni siebie i innych. Osoby zakażone, które przechodzą chorobę bezobjawowo, nie będą nieświadomie zarażać innych, można przeczytać na oficjalnej stronie. S M S to nie wszystko, w sieci pojawiło się więcej informacji na rządowej stronie możemy dowiedzieć się, kiedy należy mieć na sobie maseczkę czy chustę, która zasłoni usta i nos. Zgodnie z zamieszczonymi informacjami, zobligowane do tego są osoby, które znajdują się w, w pojazdach komunikacji zbiorowej, autobusach, tramwajach, w metrze i tak dalej. W samochodach, dotyczy sytuacji, w których razem jadą osoby obce, to znaczy takie, które nie mieszkają ze sobą, N P. Koledzy z pracy, sąsiedzi i tym podobne, na drogach i placach, dotyczy również osób jeżdżących N P. Rowerem lub hulajnogą, w zakładach pracy, dotyczy osób, które mają styczność z osobami z zewnątrz, interesantami, klientami, obywatelami i tak dalej.
W budynkach użyteczności publicznej, na przykład w urzędach, szkołach, uczelniach, przychodniach i szpitalach, na poczcie, w bankach i restauracjach, w sklepach i na targowiskach, w punktach usługowych, na klatkach schodowych, w windach, pralniach i innych miejscach wspólnych, z których korzystają mieszkańcy bloków. dwa. Ważną informacją jest także to, że policjanci, strażnicy graniczni, kasjerzy w bankach czy sprzedawcy w sklepie mogą poprosić o zdjęcie maseczki w celu identyfikacji. W takich przypadkach należy zdjąć maseczkę. Gov.